Świadomy mężczyzna, mężczyzna, który jest osadzony w swojej energii męskiej, w swojej wartości, w swojej pewności, nie będzie miał problemu z tym, żeby dawać i inwestować. Domeną energii męskiej nas, mężczyzn, jest to, że my prowadzimy, my dajemy, dbamy, troszczymy się, opiekujemy, tworzymy bezpieczną przestrzeń. I jeżeli mężczyzna ma obok siebie kobietę, w której widzi wartość, która jest dla niego wartościowa, będzie chciał o nią dbać. Będzie chciał tworzyć jej bezpieczną przestrzeń. Będzie chciał inwestować, będzie chciał dawać. Ale jednocześnie ten sam mężczyzna będzie świadomie wybierał kobietę, w kierunku której to będzie robił. Świadomy mężczyzna będzie zwracał uwagę na to, czy inwestuje w właściwą kobietę. Nie będzie się bał inwestować, tylko wcześniej będzie umiał wyczuć, czy kierunek, w którym inwestuje, jest odpowiednim kierunkiem. I teraz gadanie w stylu ja nie daję tyle, ile kobieta mi dała, albo ja nie będę inwestował więcej, jak dla mnie to jest gadanie poranionego chłopca, który nie przepracował jeszcze swoich rzeczy. Bo wiem sam po sobie, jeżeli ja inwestuję energię w kierunku właściwej kobiety, nawet więcej na początku niż ona, chociaż naprawdę ta kalkulacja jest, nie, uważam, nie da się tego przekalkulować tak jeden do jednego, to ja wiem, że w zamian dostanę cudowną kobiecą wdzięczność, energię. Tylko ja nie boję się dać. Nie boję się podzielić sobą. Ja nie będę czuł się stratny, kiedy nawet się okaże, że nie był to odpowiedni kierunek. Ale to wynika z tego, że ja mam to poukładane w sobie. Wynika też z tego, że jak, nie wiem, widzę kobietę, która wkłada walizkę, która wchodzi po schodach z ciężką walizką, no to ja nie pomagam jej myśląc o tym, że zaraz dostanę coś w zamian. Pomagam jej, bo to jest spójne ze mną. Chcę jej pomóc. Nawet można powiedzieć, że robię to dla siebie, robię to, ponieważ to są moje wartości. Ale kiedy ja, jako mężczyzna, no bardziej właśnie chłopiec w ciele mężczyzny, mam nieprzepracowane swoje rzeczy, rany, byłem może zdradzony, właśnie jakaś kobieta mnie wykorzystała, no to ja będę to przelewał na inne kobiety, projektował na inne kobiety. Ale to nie jest problem twój jako kobiety. Jakby to nie jest facet w takim razie dla ciebie teraz, jeżeli on tak kalkuluje. On ma swoje rzeczy do przepracowania. A twoje myślenie w kategoriach, no, ja go naprawię, ja go zmienię, no relacje budujesz z nim czy z potencjałem.